No muszę powiedzieć, że było rewelacyjnie, ponieważ takiej ilości śniegu już dawno nie przeżyliśmy, a tym sposobem dzięki temu podłożu, jakie stworzy śnieg, no to były idealne wręcz warunki do tego, żeby konie mogły być trenowane, przygotowane. Co zresztą objawem jest to, że akurat moja stajnia, tak jak i stajnie moich kolegów z Czeskiej Republiki, my właściwie nie mamy przerwy, biegamy gdzie się da, czy to na razie się da we Włoszech i rzadko we Francji. No także ta najgorsza rzecz, jaka mogłaby się wydarzyć, czyli zima taka bezśnieżna, jak było to często, no w tym roku nam się bardzo podarzyło i te przygotowania podejrzewam, że zaowocują też, jeśli chodzi o początek sezonu tego 2021, czy to będą dotyczyć wyścigu we Wrocławiu, zarówno czy gdziekolwiek indziej, gdzie pojedziemy. No akurat tak się składa, że dzięki ogromnej selekcji, którą jakoś się tak wytworzyła na skutek sensowności prowadzenia stajni, to znaczy jeżeli trafia jakaś duża grupa koni do treningu, a się okazuje, że z tego wielki procent to są konie, które właściwie są bardziej rekreacyjne niż wyścigowe. I potem objawem tego jest to, że ten sezon no, nie wypada dobrze. No więc ponieważ ja jestem już takim trochę za starym trenerem, żeby trenować konie miernej jakości, bo to na to człowiek nie ma czasu. Chciałoby się na te swoje stare lata mieć jeszcze trochę radości z dobrych koni. Także w tym roku zrobiłem taką selekcję, że właściwie zostały konie albo takie, które już naprawdę dokonały dużo, tak jak i w ubiegłym roku tutaj i we Wrocławiu pokazały swoją klasę, typu konia Westan, który wygrał ten finał gonitw przeszkodowych dla koni czteroletnich. Konsekwencją tego jej wartości, co pokazał, było trzecie miejsce w wyścigu grupa 3 w Mediolanie i teraz w sobotę miejsce drugie w Listed wyścigu w Treviso z Tiplowym. Także tego typu konie, które pokazały coś, że warto w nie inwestować i poświęcać czasu, to zostały w stajni. No i są konie, które po prostu robią dobre wrażenie na dzisiaj. Są konie, które można spodziewać się z racji tego, jak pracują, a dzięki temu, że właśnie te warunki były tak doskonałe, to o wiele więcej o tych koniach się wie.
A konie, które już wiadomo było, że to są miernoty, które może były dobre jakichś takich początkujących trenerów albo ludzi, którzy się bawią w to tylko dla hobbystycznie, to ja staram się takich koni w stajni nie mieć i dzięki temu myślę, że ten sezon 2021 będzie zupełnie inny niż ubiegły. I mam tę nadzieję, że i to będzie też przejawem tego, będą te wyniki też i we Wrocławiu. Mam 29 koni i muszę powiedzieć, że takim rodzynkiem stajni mojej jest koń, którego myślę, że spróbuję go przygotować do głównej gonitwy, jeśli chodzi o wiek konia, który ma 3 lata, tej koronnej gonitwy, czyli derby. Ten koń ten nazywa się Lokomotiv. Jest to koń, który ostatni wyścig sezonu wygrał w Pradze. Koń, który trochę późny, potrzebuje taki dystansowy, a myślę, że teraz jako trzylatek w porównaniu do okresu lat dwóch jest dojrzałym koniem, a to jest właśnie taki jeden rodzynek, który jest to koń, który będzie biegał w gonitwach płaskich praktycznie on, a i pozostała grupa koni to będą konie właściwie tylko o profilu skakanym. O, debiutów troszkę będzie, tylko że parę koni z Warszawy zostało skierowanych do mnie na zasadzie, że zmieniły właścicieli, a tak myślę, że właściwie każdy wyścig, który będzie wyścigiem dla koni, dla debiutów, będę miał tyle tego, że będę mógł obsadzić te gonitwy. A także no jeszcze wcześniej, wiadomo, że konie trzyletnie w Polsce późno debiutują, jeżeli chodzi o gonitwy przeszkodowe. Wcześniejsze debiuty są we Włoszech, także spróbuję tam szczęścia z tymi końmi, ale jeśli chodzi o debiuty, tam dosyć dużo koni będzie, tak. Także no muszę powiedzieć jedno, że po moich wygranych w Wielkiej Pardubickiej właściwie został jeszcze taki ostatnim marzeniem, jakie zostało do zdobycia, taki szczyt, to Wielkowrocławską też wygrałem i Crystal Cup też, ale jest jedna gonitwa, którą mam ogromny sentyment, nazywa się Gran Premio Merano i to jest wyścig, którego bardzo, bardzo mi zależało, żeby się kiedyś udało wygrać, a nie będzie to łatwe, ponieważ jest to wyścig też atrakcyjny dla trenerów francuskich, szczególnie dla czempiona trenerów Guillaume Macaira, który tam regularnie przyjeżdża z bardzo dobrymi końmi.
Ale może w tym roku, jakby się to nie udało, to przynajmniej chciałbym zaspokoić ambicje moich właścicieli, którzy z kolei oni mają taką wolę, taką radość z tego, żeby ich konie zaprezentowały się dobrze, może wygrały właśnie Wielką Pardubicką, gdzie tam planuję dwa konie polskie przygotować do tej gonitwy i ewentualnie do Wrocławia Wielką Wrocławską i Crystal Cup, to tak tradycyjnie, ponieważ z Wrocławiem wiąże mnie strasznie dużo. Jako młody człowiek tutaj wygrywałem, jako jeździec praktycznie nie przegrałem tutaj wyścigu, a to nie było tych wyścigów dużo, ale miałem tutaj wielką, wielką radość tego, że tutaj startowałem, jeździłem. A jeśli chodzi o Wrocław, to wiadomo, to jest taki sentymentalny, ale również trzeba wziąć pod uwagę, że Wrocław jest bardzo atrakcyjnym miejscem dla nas trenerów, ponieważ są tam niesamowity, wspaniała rzecz to, że te nagrody są ciekawe, ta jakość tych wypłat jest bardzo atrakcyjna dla nas i dla właścicieli. No i przede wszystkim jest to rzetelny tor, który zawsze regularnie w terminie wypłaca właścicielom i trenerom wygrane. To jest dla nas bardzo korzystna sprawa, ponieważ nie wszędzie się tak to dzieje. No ja uważam, że tak długo jak istnieje, odbywa się i odbywają się mecze piłki nożnej, jak futbol egzystuje w Europie, w takiej formie jak to jest, jasne, że bez publiczności, takie te wyścigi też będą. Jak będzie, stanie się coś takiego, że zamknie się możliwości rozgrywania meczy piłkarskich, tak automatycznie i wyścigi się skończą, ale wierzę w to, że się nigdy nie stanie. Jasne, że to jest indywidualna sprawa. Na przykład w Czeskiej Republice <clears throat> jest zupełnie inny schemat, inna sytuacja ekonomiczna, ponieważ Czesi nie mają głównego sponsora, tak jak w Polsce jest totalizator sportowy, dzięki któremu w ogóle możemy z jakimś wielkim zaufaniem i z oczekiwaniem, że to się wszystko będzie odbywało, mimo tych wielkich problemów, jakie towarzyszy ta sytuacja specyficzna, jaką mamy na świecie, a w Czechach niestety wyścigi są dodawane przez indywidualnych sponsorów, a ludzie, ci, którzy chcieliby sponsorować, nie podoba im się fakt, że na trybunach nie ma tam nikogo, a to wiąże się z dużymi trudnościami pozyskiwania tych sponsorów. Także w Czechach nie będzie aż tak kolorowo.
Ale dlatego też w dzisiejszych czasach naprawdę trzeba mieć dobrej jakości konie, że w momencie, kiedy się gdzieś tam okaże, są problemy, żeby rozszerzyć te możliwości startowe o inne kraje, gdzie tych problemów jest mniej. W tym przypadku dla nas najciekawszymi miejscami, gdzie możemy biegać regularnie, to jest, tak jak powiedziałem wcześniej, Włochy, no i Francja. Oczywiście konkurencja jest wielka, ale nie jest to niemożliwe z nimi wygrywać. Tak się stawało i w mojej karierze, i w karierze innych trenerów. Ale mam nadzieję, cały czas wierzę w to, że tak długo jak jest piłka nożna aktywna, tak jak się te mecze odbywają, takie te wyścigi będą również.